Cześć, witajcie w kolejnym filmie z serii Minecraft Poradniki. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak zbudować skrzynię o nieskończonej pojemności, która zajmuje stosunkowo niewiele miejsca. Macie tutaj przedstawione dwie możliwe budowy tej skrzyni. Możemy ją albo zbudować tak, albo tak. Jak widzicie, zajmuje ona dosyć niewiele miejsca, a może pomieścić nieskończoną ilość przedmiotów. Jak to działa? Na początku dajemy przedmioty do tej górnej skrzynki, to jest ważne. One przechodzą sobie tutaj do hoppera, z hoppera do wagonika, z wagonika do hoppera i z hoppera do dolnej skrzynki. Przedmioty wyjmujemy z dolnej skrzynki. Jeżeli je wyjmiemy, automatycznie przedmioty uciekają z górnej i przechodzą do dolnej, pokonując drogę ze skrzynki do hoppera, wagonika, hoppera i ostatecznie do dolnej skrzynki. Jeżeli zauważymy, że górna skrzynka jest już bardzo zapełniona, możemy stając na shifcie dołożyć tutaj kolejny wagonik. Stajemy na shifcie, klikamy prawym przyciskiem. Co się teraz dzieje? Przedmioty z góry przechodzą do nowego, pustego wagonika. I jak wiecie, jak możecie zauważyć, musi być tutaj przynajmniej jeden wagonik na początku, przez którego będą po prostu przechodziły przedmioty, tak? Jeżeli w dolnej skrzynce jest pełno, gromadzą się w wagoniku. No i teraz widzimy, wszystko powoli znika. Nie wiem, jak tutaj zobaczyć ten drugi wagonik. Cały czas wyświetla mi się ten pierwszy. Cholera. O, jest. Widzicie? Zbiera się w nim kamień. Jeżeli on się z kolei napełni, możemy dodać kolejny, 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 kolejny i tak w nieskończoność. Dlatego możemy tu pomieścić dowolną ilość przedmiotów. No. I jak widzicie, tutaj one automatycznie przechodzą. Myślę, że jest to bardzo fajny sposób na przechowywanie na przykład cobblestone'a, albo na przykład ziemi, gruzu, redstone'a, rzeczy, których po prostu mamy bardzo dużo i nie chce się nam stawiać ogromnych ilości skrzyń. Zazwyczaj tak było na przykład z cobblestone'em. Ta opcja jest po prostu dużo wygodniejsza i dużo bardziej kompaktowa. Jedyną wadą może być to, że na stworzenie jednego wagonika potrzebujemy 5 sztuk stali.
No dobrze, jak coś takiego zbudować? Zacznijmy od dołu, kładziemy skrzynkę. Teraz stając na shifcie, klikamy prawym przyciskiem na ściankę tej skrzyni, tak żeby hopper skierowany był właśnie do niej, w lewo, tak. Teraz, stając na shifcie, klikamy prawym przyciskiem tory. Teraz, stając znowu na shifcie, kładziemy tutaj hopper w ten sposób, a nad hopperem kładziemy również prawym przyciskiem skrzynię. Tak to ma wyglądać. Teraz budujemy tutaj takie małe coś i kładziemy kolejne tory, po to tylko, aby te stały po skosie. Możemy te już zniszczyć i położyć tutaj jakiś inny blok. Niestety, wadą jest to, że w tym miejscu blok musi się znajdować. Dlatego najłatwiej jest budować to przy ścianie, tą skrzynkę przy ścianie, dlatego że to może być wykonane z dowolnego materiału. Jak widzicie, tutaj może być ściana. Tak, ściana waszego domu. No i oczywiście na koniec kładziemy tutaj wagonik. Jeżeli te tory nie byłyby po skosie, byłby kłopot z dodawaniem kolejnych wagoników, dlatego musi to tak wyglądać. Jeżeli chcemy na przykład zamontować to po drugiej stronie przy pomieszczenia, tak żeby tory opierały się w tę stronę, możemy oczywiście wykonać to w ten sposób, jak widzicie tutaj. No dobrze, słuchajcie, to było na tyle w tym poradniku. Myślę, że wielu osobom się on może przydać. A jeżeli nie oglądaliście także poprzednich filmów z tej serii, to Was do nich serdecznie zapraszam. No i to było na tyle. Dziękuję za uwagę. Cześć.